Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, co sztuczna inteligencja jest w stanie przynieść na rynek krypto. Poruszymy sobie parę ciekawych coinów związanych tym, także zapraszam Was do tego odcinka, bo wydaje mi się, że ta końcówka roku dla AI może być dosyć mocna. Oczywiście wiecie, różnie tutaj wszystko może być, jest to moje zagranie. Standardowo, jeżeli odcinek Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, subskrypcję. No i jedna osoba, która skomentuje, wygrywa 10 dolarów. Ostatnio, parę dni temu w filmie właśnie wybrałem tutaj jedną osobę. Napisałem, że wygrywa 10 dolarów, odezwał się do mnie na Twitterze i tutaj macie potwierdzenie, że nagroda została wysłana. Także zachęcam Was do zostawienia właśnie jakiegoś komentarza, subskrypcji. No i w opisie macie wszystkie potrzebne linki do mojej społeczności, to zawsze się przydaje. No i zaczynając tutaj w ogóle od sztucznej inteligencji, no to pewnie wszyscy dobrze pamiętacie ten trend, gdzie kryptowaluty związane z AI bardzo mocno rosły. Tao, FET. Ja o Tao już nagrywałem odcinki dawno, dawno temu, 20 listopada 2022, <laughs> zaraz będą 2 lata od tego. No i zobaczcie, że wtedy na odcinku pokazywałem poradnik, jak kupić Tao po 19 dolarów 40 centów. Obecnie Tao, już sobie pokażemy, po ile jest obecnie Tao, ale jakieś 350 dolarów, coś koło tego, jak pamiętam, 250, no to dobra, to trochę przesadziłem, ale wiemy, że to Tao miało tutaj ATH na dość wysokim poziomie, prawie 700 dolarów. No i ja uważam, że Tao po 1000 dolarów to jest przyszłość. No jednak trzeba czekać, ja cały czas Tao stake'uję, w ogóle na Tao macie super stake, bo chyba jest 33%. Polecam sobie pobrać portfel Talisman, mieć z tego naprawdę spoko, spoko APR, obecnie 16% widzę, niecałe 17%. No ale u mnie cały czas to Tao leży tutaj na stake'u i sobie działa, więc to jest na pewno kryptowaluta, którą trzymam i uważam, że ma ona bardzo duży potencjał. Robiłem o tym poradniki, także warto do tego zwrócić. Tutaj też posta dodawałem 100 dolarów, wtedy był. Pierwszy raz kupowałem po 19, potem 35, 50. Szkoda, że nie kupiłem więcej. No ale wiecie, jak to jest, nie? Była jeszcze Kizuna, to jest taki memecoin od Tao, Kizuna, od społeczności, która siedzi wokół Tao. No i na tym zarobiłem dwa razy, że wchodziłem, wychodziłem, wchodziłem, wychodziłem. No ale obecnie wykres się prezentuje tak i nie wiem, czy coś z tego jeszcze będzie. Chyba trzymam w tym jakieś drobne, także nie zachęcam. I jeszcze było Com.ai, jak pamiętam, nie wiem, czy znajdę stronę. Oni zmienili nazwę, oni mieli rebranding, jak pewnie możecie pamiętać. No i ja tutaj też również grubo wchodziłem, coś zarobiłem, coś wyszedłem. No ale pamiętam, że tutaj coś poszło nie tak, tak samo jak GridNet, pewnie dobrze pamiętacie, i chyba Scama to wszystko zawaliło. No ale Tao jest na pewno jedną z rzeczy. No i w ogóle co nadchodzi? Bo nadchodzi ChatGPT 5. No i ja tutaj w ogóle pokazuję Wam ciekawe narzędzie, które się nazywa abacus.ai. Jest to przeciwieństwo czatu GPT za zdecydowanie mniejszą cenę. Ja tutaj za 10 dolarów mam dostęp do czata GPT 4.0.
Do tego premium, który kosztuje normalnie 20. Plus mam jakieś inne udogodnienia, których jeszcze sobie nie zdaję sprawy, ale tak sobie to testuję z firmą i z ludźmi, jak to powiedzmy mniej więcej działa. No fajne jest to, że zadajecie pytanie, on tu nam odpowiada, jak to standard. Wiem, że można podać linka, jakie rzeczy na przykład wprowadza chat GPT, wypisz je na podstawie poniższych artykułów. Wprowadziliśmy dwa linki i on wszystko czyta te artykuły i wprowadza. Nie wiem, czy to jest podstawowe już w czacie płatnym, no ale na pewno ten Abacus ma więcej opcji za mniejsze pieniądze, jest to spoko opcja, warto sobie to sprawdzić, ale przede wszystkim jak wejdzie chat GPT 5, to moim zdaniem znowu będzie narracja na to, jakie AI jest zajebiste i tak dalej, a to nam tylko pozwoli po prostu znowu rosnąć. Więc jak wchodzimy sobie w kategorię Market Cap, kryptowaluty związane z AI, mamy ich tutaj kilka, no to ja tutaj upatruję potencjalnych wzrostów. Oczywiście kryptowaluty typu NIR, ICP są moim <laughs> zdaniem bez sensu, nie ukrywam. Ale na przykład Fed jest bardzo mocny, Render, Tao, The Grapha ja nie mam, nie ukrywam. Akash Network to też jest moim zdaniem ciekawa kryptowaluta, iOS, Golema odpuszczam kompletnie. Pamiętam, że Singularity kiedyś był popularny, Arkham to jest do śledzenia walletów bardzo mocne narzędzie, trochę kontrowersyjne. Track, Ocean Protocol, Nosana, no jakby tych coinów jest dużo i ciężko je wszystkie wymienić. Wiem, że nawet GameSwift ma przecież AI Chain, więc jeżeli to się wszystko, wiecie, połączy, to jest potencjał pod wzrosty. No ja tutaj Wam powiem tak, że na pewno iOS jest w moim portfelu. Jest to ciekawa kryptowaluta, kiedyś na prywatnym Telegramie go rozgrywałem, CryptoBiten też o tym pisał. Wchodziłem po 30 centów, urosło to do dolara, sprzedałem chyba przy 70 centach. Obecnie znowu 37 centów. No i to jest rozwiązanie dla przechowywania danych sieci Web3, więc po prostu jak macie jakieś Web3 dane, no to on to przechowywuje, wiecie, o co chodzi. Związane z transmisją na żywo, wideo na żądanie, czyli VOD. No i to wszystko jest niby zasilane przez społeczność, oferuje to bezpieczną warstwę pamięci dla całego krypto związanego z tym. Filmy z branży mediów, rozrywka mogą wykorzystywać iOS do zdecentralizowanego, bezpiecznego przechowywania swoich zasobów multimedialnych. Oczywiście wiemy, jak to jest, to jest tylko narracja, ale mamy tutaj też narrację pod data storage, co też jest potencjalnie ciekawe, że mamy DePIN, storage, no i w sumie to tyle z tych takich ciekawszych kategorii, ale no jeżeli będzie narracja na przykład pod Filecoina, no to iOS również może na tym fajnie, fajnie skorzystać, no i jest to jedna z kryptowalut, którą trzymam. Następny jest Render, pewnie dobrze go kojarzycie, bo jest to bardzo, bardzo popularna kryptowaluta. Polega na wykorzystaniu waszego GPU do renderowania grafik, filmów, efektów wizualnych i wszystkiego tego stylu, czyli wy możecie oddać swoje GPU, w zamian oni je wykorzystują i na przykład realizują wygenerowanie komuś GPU, tak jak kiedyś się wykorzystywało karty graficzne do kopania i ktoś mógł używać waszej karty do Mogliście wystawić swoją kartę i tak jak chyba GamerHash oferował dla gamerów, że po prostu mogli używać swoich kart do kopania. Tak tutaj możecie oddać jakby swoją kartę i tworzyć AI w pewien sposób, no bo AI potrzebuje mocnych kart graficznych. Jest to jeden z coinów, który również tam gdzieś posiadam, już małą ekspozycję, bo dość duży market cap, no ale na pewno jest to projekt ciekawy, ciekawy uwagi. Następnym projektem jest TAI, TARS Protocol, tu już mamy zdecydowanie mniejszy market cap, bo to tylko 14 milionów, tak obecnie wygląda cały wykres, czyli jakieś wzrosty, coś spadło, wzrosty spadło, wiecie jak to jest. Też również go pamiętam, rozgrywałem na prywatnej grupie, ale tam jakichś wzrostów specjalnie nie było. No i jest to platforma sztucznej inteligencji zbudowana na Solanie. Dużo w ogóle tych projektów jest na Solanie zbudowanych początkowo, a potem te tokeny są wszystkie przerzucane na Ethereum. To w ogóle tak nie wiem, ja bym chyba robił od razu na Ethereum, no ale wiecie jak to twórcy. No i tutaj mamy tutaj TAI próbuje dostarczyć skalowanie modułowej infrastruktury Web3, która ułatwi organizacjom i osobom prywatnym przejście z Web2 do Web3, czyli generalnie takie gadanie głupie. Są wspierani przez Solana. No i mają współpracować z dużymi firmami i pomóc im adaptować sztuczną inteligencję, jeśli można tak to powiedzieć. Nie sztuczną inteligencję, tylko przechodzenie do po prostu Web3, może tak to miałem powiedzieć, adaptację krypto. Jak to wyjdzie, no to oczywiście wiecie jak jest. Różnie jest dostępny już na Bybicie. No i mówię, tutaj jest mniejszy market cap, ale no dalej riski, ja coś tam mam. No i największą kryptowalutą no to na pewno jest FET. FETA kiedyś miałem bardzo dużo i sprzedałem go w złym momencie, bo myślałem, że to były duże wzrosty. Potem, że tu, a tu się okazało, że FET tak ładnie zaliczył wzrosty, a pamiętam, że ja na FET byłem bardzo bullish, ale nie wytrzymałem tego. Nie wytrzymałem ciśnienia FETA po 10-15 centów, kiedy go miałem. No i dużo go sprzedałem, oczywiście coś tam mi zostało i sprzedawałem po 50 centów, po dolara, więc nawet coś po 2 dolary sprzedałem, ale jak gdybym miał całego tego FETA po 2 dolary i bym go zostawił i bym go wtedy sprzedał, to dzisiaj byłbym znacznie bardziej bogaty, bo miałem go w pizdu, kupowane właśnie po parę centów. No, bo zawsze, zawsze trzymałem, że to jest mocna kryptowaluta, współpraca z Boschem, współpraca z T-Mobilem, no to to musi rosnąć, no i tak nie rosło, nie rosło, nie rosło, nie wytrzymałem. Ostatnio w ogóle GameSwift z nimi podpisał partnerstwo i to dość duże, widziałem. Mieli wspólnego Space'a i rzeczywiście to taki fajny collab, także to dobrze dla nas jako holderów GameSwifta i Feta. Oczywiście tutaj GameSwift znacznie więcej zdobywa. Właśnie możemy sobie zobaczyć, jak GameSwift sobie daje radę. Coś tam zaczął odbijać, ale do ATH mu daleko. Fajnie by było, jakby wrócił. Kurde, to by dobrze było. No, także tutaj też jest ta narracja AI, też mają coś takiego jak render, że gamerzy mogą oddać swoje karty graficzne. To jest ciekawe. Oczywiście jak to będzie działać w praktyce i tak dalej, to już zobaczymy. Na zakończenie zapraszam Was na mój nowy projekt Alex G Lepiej. Zostawiam Wam linka w komentarzu. Jest to mój nowy Twitter, na którym trochę tak bardziej związanego z biznesem, z motywacją, z rozwojem osobistym. Zostawcie łapkę w górę, follow na Twitterze i to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego.